Pokonane zasadzki piekielnego wroga i aby ich mieszkańcy doświadczali obrony przed wszelką jego obecnością, szkodliwą dla ich normalnego życia i odpoczynku, oraz aby cieszyli się pokojem i zdrowiem. Także olej egzorcyzmowany zastosowany z wiarą pomaga przepędzić moc złych duchów, ich ataki i urojenia, jakie powodują i wzbudzają. Ponadto służy on zdrowiu duszy i ciała. Warto tutaj przypomnieć bardzo stary zwyczaj namaszczania oliwą ran i władzę przekazaną apostołom przez Jezusa, aby uzdrawiali chorych przez nakładanie na nich rąk i namaszczanie ich oliwą.
Prędkość na autostradach wynosi 120 km na godzinę.
W ostatnich miesiącach belgijska policja 250 km na godzinę, ale teraz niechlubny rekord prędkości pobił Niemiec, przyzwyczajony do szybkiej jazdy u siebie w kraju, gdzie na części od kości. Belgijska policja bije jednak na alarm, że przy prędkości 280 km na godzinę na suchej nawierzchni potrzeba pół kilometra, mokro prawie 700 metrów. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
To był serwis Trójki. Różnica i w pogodzie, i temperaturach.